Cześć, jestem Marysia. Witajcie w kolejnym odcinku Zwariowanych. Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia przygotowujące do piruetu. Piruet wygląda tak. Żeby zrobić piruet, musicie mieć mocne mięśnie brzucha, ponieważ kiedy się kręcicie, musicie stać idealnie prosto i to właśnie mięśnie brzucha muszą trzymać tą prostą postawę. Jeżeli będą za słabe, to po prostu nie będziecie w stanie się utrzymać i spadniecie. Żeby wzmocnić mięśnie brzucha, możecie zrobić brzuszki. Połóżcie się na plecach, splećcie ręce za sobą i podnoście się do góry. Pamiętajcie, żeby nie podnosić samej głowy do kolan, tylko musicie podnieść plecy mniej więcej do tego momentu. Później możecie robić brzuszki na skos, czyli robicie tak samo, tylko skręcacie się na końcu w bok. Możecie też robić siady. Musicie się położyć, podnieść ręce do góry, możecie zrobić z nich pięści i podnosicie się do góry, do siadu, najbardziej jak się da. I znowu kładziecie się i podnosicie. Kładziecie się i podnosicie. Później możecie zrobić też kuczki. Połóżcie się na ziemi. Dajcie ręce za siebie, nogi proste i złączone i w jednym momencie podnieście tułów i nogi. W ten sposób. Pamiętajcie, żeby nie podnosić najpierw nóg, a potem tułowia albo odwrotnie, tylko musicie to wszystko zrobić w jednym momencie i później znowu się kładziecie i znowu się podnosicie i znowu się kładziecie. Na początku możecie robić po 10 brzuszków, 10 brzuszków na skos, 10 siadów i 10 kuczek i to będzie jako jedna seria. Później zróbcie chwilę odpoczynku i jeszcze dwie takie serie, żeby było w sumie 3. Później, kiedy już nie będzie Was to męczyło, możecie zwiększać ilość powtórzeń, na przykład zrobić tyle brzuszków, ile możecie, a jak już Was zacznie boleć brzuch, to zróbcie jeszcze 5 albo 10. Możecie też zwiększać ilość serii. Kolejną ważną rzeczą jest równowaga, ponieważ jeśli nie macie równowagi, to od razu spadniecie. Możecie zrobić takie ćwiczenia. Stańcie prosto, później przejdźcie do pozycji do piruetu, czyli jedną nogę dajcie do przodu, ugnijcie nogi, pamiętajcie, żeby noga z przodu była prosto do podłogi, a noga z tyłu na palcach. Później dajcie do przodu rękę przeciwną do nogi z przodu, a drugą dajcie w bok, tak żeby były pod kątem prostym, w ten sposób.
Później przejdźcie do pozycji, w której jesteście w piruecie, czyli nogę z tyłu dajcie do przodu, do passé. Pamiętajcie, żeby go nie otwierać, tylko zamknąć i żeby wasza stopa nie odchylała się na zewnątrz, tylko była przyklejona do nogi. Ręce dajcie do przodu. Możecie dać wyżej albo niżej, zależy jak wam jest wygodniej. No i oczywiście wejdźcie na releve. Później zróbcie to samo, tylko na drugą nogę. Pamiętajcie, żeby opuszczać ramiona, nie podnosić ich tak do góry. I musicie oczywiście wciągać brzuch, bo inaczej się przewrócicie. Więc to ćwiczenie będzie wyglądało tak. Pamiętajcie, żeby w releve, czyli tutaj, wytrzymywać około 2 albo 3 sekundy. Kiedy robicie piruet, to wchodzicie do releve, czyli stajecie na palcach w ten sposób. Pamiętajcie, żeby nie skręcać stopy tutaj, bo możecie sobie skręcić kostkę, tylko starajcie się przenosić ciężar ciała na duży palec. Możecie to poćwiczyć, stając w pozycji, w której jesteście w piruecie i podnosząc się do góry 10 razy. Jeżeli się przewracacie, możecie się czegoś złapać, na przykład krzesła albo schodów. Przy okazji poćwiczycie swoją równowagę. Kiedy robicie piruet, musicie cały czas patrzeć się w jeden punkt, bo jeśli wasza głowa pójdzie z resztą ciała, to zaraz wam się zakręci w głowie. Kiedy się obkręcacie, głowa zostaje w miejscu i cały czas patrzy w ten punkt. I dopiero kiedy nie możecie już iść dalej, obkręcacie głowę i dopiero kręcicie się dalej. Powtórzcie to ćwiczenie kilka razy. Wykonujcie wszystkie te ćwiczenia codziennie i do zobaczenia już za tydzień w kolejnym odcinku o piruecie. Pa!